10, 5, 4, 3, 2, 1. Ogień. I lewy 90 z uwagą. I 100 z uwagą podbija. I hamowanie prawy 2 z uwagą. Hamowanie prawy 2 z uwagą. I 80, siodło mocno podbija, uwaga. I lewy 3, lewy 3. 80 przez szczyt. Za szczytem lewy 3. Lewy 3 i trzymaj lewej. Lewy 3 i trzymaj lewej. Spokojnie. I 50 przez szczyt. Na szczycie podbija. Za szczytem 80. I prawy 90. Prawy 90. Przechodzi w lewy 3 długi. Lewy 3 długi. I 100 przez szczyt. Za szczytem 40. 40 i prawy 2 ślisko z uwagą. Za szczytem 40 i prawy 2 ślisko z uwagą. Prawy 2 ślisko z uwagą. I 30, prawy 2 długi. Prawy 2 długi. Długi. Spokojnie, spokojnie. I 40, lewy 3 nie tnij. Bardzo długi. Przechodzi w prawy 4. I 50. I lewy 2 przechodzi do prawy 2. Lewy 2 przechodzi do prawy 2 na lotną. Prawy 2 na lotną. Spokojnie. Okej. Elegancko.